Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna, I ain't gonna fall back now, no. Alright, I take it on, take it on me, take it on me, mm, baby. All I, I ever ask, ever ask, are you gonna, are you gonna be my lover? Tonight, take it with, take it with me, take it with me, mm. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, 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 never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind. Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna, I ain't gonna stop right now, no. Alright, I take it on, take it on me, take it on me, ooh. Alright, I never ask, never ask, do you wanna, do you wanna see my fire? Tonight, take it with, take it with me, take it with me, mm. Alright, I never ask, never ask, do you wanna, do you wanna see my fire? Tonight, take it with, take it with me, take it with me. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind.
Kor, kor, kormoran, korantora, bibilia, melodia, Ave Satani Maria, kwas się w banie mocno wbija, berbelucha kapitana, kwasem mocno zakrapiana, faza jest gwarantowana, kazania jak u plebana, ja nie jestem od karania, ja ci każę Monty kwaza, każdy senior, każdy wasal zapodałby sobie kwasa, po co wyborcza kiełbasa, kopie mocno jak Tsubasa, bo to co nas podnieca, to się nazywa branie kwasa. Garmażeria, kuchnie, domy, żandarmeria, poligony, kawaleria, wyścig konny, enter pewniak na salony. Jakie wady i zalety, same zady i walety, to na pewno jest mocniejsze niż eleganckie bankiety.
Bite lepiej wióry lecą tam, gdzie dzięcioł z chęcią pięcią muza czarna, brudny teflon zakrapiany kwasem wenflon. Prestidigitator pokleił poezję na wizji rękoma, to było bezczelne. Napiłem się wody ze skilowej studni, dochodzę do fundamentalnej konkluzji, że mogę nawijać tu sobie na luzie historie, które nie miały miejsca, bo piszę dziś taką literacką fikcję, możesz powiedzieć, że Enter rozjebał.
Witam, witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie na streamie dzisiejszym. Witam, witam, witam pięć osób, ja pierdyle na początek. Witam was wszystkich. Kurde. Ładnie, ładnie. Począteczek to już mnie kurde zaskakujecie, nie? Ja pierdyle, no tyle osób. Kurde, no przecież to jest nie do pomyślenia, nie? Co tu się kurde dzieje, nie? Ja pierdyle. Że, czte, że, że pięć osób? No i zajebiście. Już od początku mi poprawiacie humor, kurwa. Trzeba kierownicę podpiąć, nie? Cyk od zasilania i cyk od naciskaczy. <laughs> Jakbym powiedział to słowo, to Michała zbanowali. Dobra, ja muszę się na chwilę wyciszyć, wyciszyć, bo muszę chyba kierownicę skalibrować, a jednak nie, dobra. Jest git. Jest git. Jest git, także zaraz y, o, już odpalam Forzę i lecimy, ne? Lecimy dzisiaj, trochę grzebałem, kurde, w ustawieniach tych. Ym, tam w grafice, w Forzie. Także y, będzie taka, w sensie suwaki mam wszystkie na, y, na tak jakby trochę niższą niż maksymalna, ale za to mam an, y, anti-aliasing, anti, a nie wiem, nie wiem jak to się mówi, anti-aliasing, nie? Mam, mam dosłownie na maksa, nie? Tylko mam, mam y, masę M S A A, mam, mam razy osiem, ale F X A A nie mam, nie? Mam, wyłączyłem F X A A, bo to mi wpieprzało dużo, nie? Ale wydaje mi się, że powinno być dzisiaj dobrze. Hubik siema, witam ciebie. Powinno być dzisiaj dobrze, powinno być zajebiście. Także no co, ja, ja już lecę, ne? A coś mi przycina ten yy, bitrate. Bitrate. Mi coś ten nie, ten, nie, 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 nie chce współpracować. Yy, czyli trzeba zmniejszyć. Dobra, dajmy dwadzieścia pięć tysięcy. Zastosuj. Dalej, nie? Dobra, dwadzieścia trzy tysiące. Nie przemyślałem trochę tego. O, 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 dobra. Mamy na zielono. Także jest dobrze. No, internet już powoli nie wyrabia. Trzeba, kurde, wymienić router, ne? Bo mi, bo mnie już denerwuje, kurde. Denerwuje mnie ten router już jak cholera, dobra. O B S-a sobie daję na drugi ekran. Cyk. I co? Odpalam do kierownicy program i Forza. Już odpalam Forzę, nie, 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 nie niecierpliwcie się. Już będzie Forza. Już odpalam. Dobra. Macie ekran.
Mam nadzieję, że internet da radę z bitrate'em, ne? dwadzieścia trzy tysiące bitrate'u. To jest sporo, ne? To jest sporo. Zawsze streamowałem na, nie wiem, na dwunastu chyba, albo na czternastu. Ej, trzeba wyciszyć, ej, trzeba to wyciszyć, nie? Dobra. Zaraz się ekran y, uspokoi. Dobra, od razu powinno wczytać. Pyk. No. To się nazywa, ne? To jest dobre. A ja to sobie zobaczę, czy w telefonie nie mam przypadkiem aktualizacji, kurde, YouTube'a. Yy, YouTube. Nie, nie mam. Bo mi coś laguje YouTube, nie? Dobra, powinien być ładny obraz, nie? Powinien być naprawdę piękny obraz. O, tu sobie jakimś... W ogóle dzisiaj zrobiłem tą trochę playlisty na Insta, dobrałem Gallardo Spider. W sumie możemy sobie nim pojeździć, nie? Kurde, dużo mi brakuje do tego S V J, ne?
Welcome back, rookie.
Siema, siema, welcome back. Mm, dobra, ty polatamy tym, y, tym. Y, czekaj. Lamborghini, o. Dawaj tym Gallardo, polatamy chwilę, nie? Gallardo, pyk. <laughs> Mama do mnie pisze, ne? Lekcja dorobiona, bo widzę, że masz live'a. <laughs> To było dobry. To, to było dobry. Ej, dobra, ja mam tylko, ja mam tylko jedno pytanie. Czy jest dobra jakość obrazu? Aż sobie kurde zobaczę, ne? Chyba powinno być git, ne? Dobra, przejadę się tutaj chwilę. Fajne to Lambo, ne? Dobra, muszę zmienić tylko yy, sterowanie, bo mi zawsze się zmienia. Ej, jest ładny obraz, ne? Ale są przycinki. No! O kurde! Ale mi live laguje. O kurde. Ej.
O nie, ale mi laguje. Ej, dobra, ej. Nie, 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 bo ja tak nie mogę. Ja, nie, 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 ja tak nie mogę. Nie mogę tak. Słuchajcie, widzowie, ja ten. Muszę odpalić yy, od, od nowa live'a, no ja tak nie mogę. Bo mam, yy, widzę, że na O B S-ie mam dwadzieścia osiem F P S-ów, ne? Nie mogę tak. Dobra, widzowie, yy, jak coś, to zaraz będzie następny live, nie? Będzie drugi live. Sorry za utrudnienia, no ale no, siła wyższa, nie? Do, do za dosłownie parę sekund, nie? To jest. Dajcie mi chwilę.